Dobra, to ja sobie pójdę przynajmniej smarknąć.
No matko, człowiek chciał zaczynać, a tu już widać.
Już!
Czuć, czuć, Karol, brak podejścia, wiesz?
Ej, lepiej, żebym siorbał nosem?
Wszystko mi jedno.
Teraz to ja już nie chcę, nie?
Wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Wiesz, że ty masz mikrofon?
I co się pewnie nagrywa jeszcze.
Nie, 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 skąd? A?
<laughs> Ale future.
A ty żeś na najwyższy kliknął?
Nie, na stojąco. <laughs> Podoba mi się.
Skąd, Karol, dowiadujesz się o tym, że wyszedł na rynek nowy dron D J I?
Media eksperty, media markty. Influencerzy, bo zawsze dostają rzeczy za darmo, ja nigdy jeszcze nie dostałem nic za darmo.
W jakim języ- w jakim języku ci influencerzy mówią?
I mnie to boli. W każdym.
W każdym.
W każdym.
Absolutnie każdym. Atakują cię influencerzy, resellerzy, sklepy duże, atakują cię. Wiesz, że powstał nowy model.
Z każdej strony chcą ci wcisnąć nowego miniaka.
Czy to dron, czy to gimbal, czy to kamera. Każdy to testuje. Ludzie zabijają się, pędzą po to, żeby kupić jako pierwszy i w ciągu czterdziestu ośmiu minut nawet, a nie godzin, opublikować pierwszy film. Unboxing, pierwsze wrażenia, <laughs> następny film będzie pierwszy lot.
<laughs> Pierwsze wrażenia z lotu, tak, pierwsza grafika.
Jak działa D J I Care?
Obraz?
A skąd brałbyś, Karol, informacje o nowych modelach R C? Na przykład samolotów. No właśnie, wyobraź sobie, jest taka strona, Karol.
No nie ma. Problem w tym, że nie ma. Jest strona!
Wpis... Poczekaj, czekaj, czekaj. Wpisałem w Google'a New R C Planes <laughs> February dwa tysiące dwudziesty piąty i wyskoczyło A L S Hobbies C O U K.
Twa kreatywność nigdy mnie nie przestanie zaskakiwać.
Nawet... Ale wiesz, co jest najlepsze? Nie musiałem do tego użyć czata G P T.
<laughs> Tylko samo ci...
Sam na to wpadłem.
Google.
Sam na to wpadłem.
Tak po, tak po staremu, nie? To musi być proste, żeby to znaleźć.
Tak?
Tak
Ja mam, Karol, prawie czterdzieści lat, jestem boomer.
po sta-, no.
W każdym razie spójrz na to. Nowy model. E-Flight S E pięć A dziewięćset. Jak klikniesz, żeby poznać więcej szczegółów, dowiesz się, że to nie, nie jest jeszcze pełna nazwa.
Są dwie wersje, od tego zacznijmy.
A myślnik F L dziesięć dziewięćset siedemdziesiąt pięć
I kosztuje jedną piątą ceny
R trzy S w combo.
S A.
Model, na który patrzysz i ty już go chcesz. Czy, czy, w, czy w ogóle padło ci na myśl pytanie, ciekawe czy lata na trzy S czy na cztery S?
Jest piękny.
Hmm, a czy, tutaj, czy będę mógł im legalnie polatać na...
Nikt się tym nie przejmuje. Nikt się tym nie przejmuje. Jest uroczy. A widziałeś tego pilota, jakiego ma w środku? No, on ma szaliczek.
Pan ma szaliczek. Patrz jaki rozmiar, dziewięćset milimetrów, dziewięćdziesiąt centymetrów, niecały metr. To jest, to jest, o, to. To jest dokładnie...
To jest w sam raz do wsadzenia do auta, tak bez rozkładania.
O,
<laughs> Może się aż tak z tą Cessną nie spoufalaj. Powoli, powoli.
Mam też o niej anegdotę do opowiedzenia.
O, dajesz.
To za chwilę. Różnica w świecie modeli R C, którą poznałem bardzo dobrze, przynajmniej w ciągu ostatnich kilku miesięcy. No Karol, ja już wiesz, to nie jest mój pierwszy model, ja już od chwili latam, już latam z półtora miesiąca, nie? Samolotami.
Wow, co ty nie... Faktycznie! <laughs> A to czemu nie latasz dronami?
No,
Znudziły ci się drony?
yy, dronami to ja, Karol, latam w pracy teraz, już nie muszę sobie tego robić, latam codziennie w pracy.
Aha, a gdzie pracujesz?
Nie wiesz, gdzie ja pracuję?
Nie.
No i dobrze. Kupując nowego drona dostajesz z reguły praktycznie to samo, co w poprzednim dronie, a jak drona F P V to na pewno to samo, tylko że ma inny nadruk. Jak dziecko w sklepie z zabawkami. Dosłownie, jak myślę o tym, że ja go pewnie i tak zaraz rozbiję, no tego to na pewno. On jeszcze, on się jeszcze nie odbił od ziemi, a już jest poobijany.
Oj, tam od razu na pewno.
Na pewno to rozbiję, ale sam, sama myśl o tym, że będę się na niego patrzył, jak on lata i będę tym sterował,
Good quality, my friend. Good quality! To jest zupełnie inny świat. Bo biorąc każdego drona, już pomijając te wszystkie D J I, których nikt nie interesuje, już pomijając te D J I, których... Kurwa.
nikogo nie interesują.
Nikogo nie interesują. Już pomijając te D J I, już pomijając te D J I, których...
To nie jest skomplikowane zdania, Karol. <laughs>
Już pomijając te wszystkie drony, których nikogo nie interesują.
Pra, prawie się udało.
Prawie się udało. <laughs> Kurwa, nie mogę się wysłowić. Dzisiaj bełkotałem przez pół godziny pod kołdrą, więc wiesz, mi się tam mózg delikatnie nie dotlenił. Wracając.
A ty pamiętasz jeszcze swoją myśl w ogóle, czy już nie?
Nie. Drony nikogo nie interesują. Drony interesują tylko i wyłącznie osobę, która nimi steruje w tym momencie, a cała reszta ich nienawidzi. Przeleciałeś kiedyś dronem siedmiocalowym nad głowami ludzi?
Nie byli zachwyceni.
O właśnie, to...
Chyba że są innymi droniarzami. To wtedy
To wtedy podbiją brawo, ale jak podlecisz za blisko, to i tak są tacy...
jest lekki dyskomfort.
Tak.
A tym, tym się można w dziecko władować komuś, rozbijając tego, tego, tego drona, chciałem powiedzieć, ten samolot i go łamiąc. I tata tego dziecka powie, o, szkoda, taki był ładny, no.
Taki ładny był, nie?
A długo pan lata, nie? A drogi ten model? A szybko poleci?
Nikt nie zwrócił uwagi na to, że dziecko się wykrwawia.
Preten...
Nikt!
Ale jak wykrwawia, no nabijesz guza.
Nawet ojciec. No dobra, no to jest pianka, to jest mięciutkie.
Nie w oczko.
O, bo oczko to wydubiesz.
Tak, oczko, oczko nie odrasta, oczko się długo, <laughs> długo goi.
To, to racja.
Niezależnie ile masz modeli, wyjdzie coś takiego, co jest po prostu przepiękne i chcesz to mieć i będziesz to miał tylko dlatego, że jest ładne i że, że miło się na to patrzy, tak.
Że jest inny niż te, które masz. Ty widziałeś, jak on ładnie lata, nie?
Chciałem. Widziałeś, że on ma tutaj lotki na dolnym i na górnym płacie? Mój żółtek ma tylko na jednym płacie lotki i on się dość zwinnie podwijał do góry.
Ale ja podejrzewam, że tutaj ma dwa, bo tak było w oryginale. A żółtek ma na jednym, bo było w oryginale.
Bo było w oryginale.
To jest, to jest po prostu świetne, że ktoś siadł, jakby już pomijając fakt, że ktoś musiał to faktycznie skonstruować w pełnym wymiarze, ale potem siadł sobie jakiś pasjonata, stwierdził tam, zróbmy sobie model i jest odwzorowanie dosłownie wszystkiego. Popatrz się, że nawet podwozie Wygląda, jakby było zrobione z drewna, bo podejrzewam, że oryginał miał zrobione z drewna. Ciekawe, czy ma kółka gumowe.
Ale mi się to podoba. Wszystko jedno.
To mnie, ale nie, po prostu mnie to ciekawi.
Ma szaliczek, Karol, on ma i karabin.
Ale szaliczek jest nad wyraz uroczy.
Hmm. Wiesz, jaki jest problem z tym taki największy? No kupisz to, ale ty nie masz tego problemu. Kupię to, <laughs> przyjdę do domu i nie powiem Karolinie, ja już go miałem wcześniej. <laughs> Będę musiał zmyślać, że ktoś mi go wysłał za darmo.
Nie możesz powiedzieć... Nie możesz powiedzieć, że to jest stary model z szafy wyciągnięty?
Nie, no bo z, z dronami to jest tak. O, nowy? Nie.
Stary, no taki sam przecież jak cała reszta. To jest stary.
I po temacie, po temacie. A tutaj pokaż to, a do tej pory miałeś to? <laughs> To kurde, nawet niezbyt bystra żona się połapie. Ale miałem opowiedzieć anegdotę o Cessnie.
Cessnie.
W Cessnie problem jest z kółkami i okazało się, że ten problem występuje również w pełnowymiarowej Cessnie.
Cessna monocykl?
To kółko się blokuje. Zobacz, jest to zablokowane.
Bo ono się tu o ten plastik.
Tak, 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 tak. Więc plastiku trzeba się pozbyć, ale uznałem, że wymienię te kółka na większe po prostu, no bo tu będzie teraz większy prześwit, więcej miejsca i te tylne też wymienię na większe. Więc wchodząc sobie na AliExpress, czyli mojego głównego dostawcę modeli R C, patrzę sobie na kółka, jedne, drugie, yy, trzecie kółka i tak kliknąłem te do koszyka, te do koszyka, te do koszyka i kupiłem model dwa F C i sześć kółek. <laughs>
Ja mam taką y, anegdotkę niezwiązaną o samolotach, ale bardzo y, ciepło pozdrawiam moją mamę. Kiedyś poszła kupić mi trampki do szkoły, a wróciła z kompletem mebli. <laughs> Więc jakby myślę, <laughs> myślę, żebyście się dogadali w jakiś sposób.
Czyli to się zdarza nie tylko mężczyznom. To nie wysyłać nas po zakupy ogólnie, nie?
<laughs> Nie ma opcji. Na pewno nie w pojedynkę. A jaki samolot kupiłeś, Przemysław?
A jakie to ma znaczenie?
<laughs> Kolejny ładny.
Nie, tym razem właśnie nie. Teraz kupiłem sobie nieładny, ale taki, który ma e, latać długo i lekko. Kupiłem Z O H D Drifta? Chyba Drifta.
Mhm.
dziewięćset sześćdziesiąt milimetrów czy osiemdziesiąt. Niecały metr z karbonowym e, ogonem. Flight controller kupiłem taki najtańszy jaki był, który przyjmuje ArduPilota, przyjmuje Betaflighta i przyjmuje iNava.
Wiesz, że ja do driftu mam przeznaczony flight controller w domu?
Ale ty masz ten taki Z O H D.
Z O H D ten, który oni tam wkładali.
Tak, ja wiem, ale ja chcę F C K takiego, żebym mógł sobie włożyć R T H. Karol, jak polecisz dwadzieścia kilometrów na Giewont i stracisz zasięg, bo to nielegalne, <laughs> bo to nie wolno, dokładnie.
Wiesz, co mi się... Nie polecisz dwadzieścia kilometrów na Giewont, bo po pierwsze nie możesz tam wlecieć. W Polsce nie wolno tam polecieć, to po pierwsze. Po drugie, Tatrzański Park Narodowy to by cię chyba niedźwiedziem poszczuł. Czy jakimś innym.
Książulo latał i w dupie to mieli.
A widziałeś to właśnie?
A wiesz, że wyciął z filmu?
Wyciął później? Ja widziałem jeszcze, jak leci. <laughs> Nie wolno, nie wolno latać.
D- ale to dronami nie wolno, Karol. Samoloty?
Przyjdzie pan tam z tego stopru, gopru. O, jaki ładny! A ile kosztował?
<laughs> Dokładnie, nie? Bo jakbyś wziął to i rzucił to bez silnika,
No tak.
teoretycznie nie hałasujesz.
Tak. A wiesz, że nie ma zakazu latania z załogowymi szybowcami nad Tatrami? Jak polecisz wystarczająco nisko, to będą myśleli, że to jest prawdziwy. Perspektywa. Ale jest jeszcze lepszy motyw. Gdzieś na którymś ze zlotów modelarskich ktoś go sprzedał, bo jakby przepisy odnoszą się do bezzałogowych statków powietrznych. Ale wsadź sobie karalucha do środka, to już jest załogowy.
Jest załogowy.
I już wtedy zupełnie inne przepisy obowiązują. Tylko że jak taki karaluch umrze w trakcie tego lotu, no to jest gruby problem.
To jest znów bezzałogowy.
Nie no, za...
Nie.
to jest załogowy, ale wtedy to jest poważny incydent lotniczy, bo to jest śmierć w powietrzu.
Ale... Ale... Ale skąd on weźmie dziesięć koła na karę w razie czego? <laughs> Jak zjebać życie Karaluchowi? Panie kapitanie!
<laughs> Krzyż na drogę. Ale wyszliśmy poza temat.
Powiem ci, że głupszym chyba tylko pomysłem jest dołożenie lusterek do Tiny Whoopa.
Uh.
Ale ludzie też to robią, Karol. I żyją, i bawią się, i cieszą tym hobby. I chyba na tym skończmy.